Drodzy goście, szanowni państwo, jesteśmy na terenie gospodarstwa państwa Magdaleny i Wojciecha Janik. Cieszymy się, że w tym roku zechcieli przyjąć ten zaszczyt gazdów dożynek gminnych. To dzień, który był tak mocno oczekiwany. Przez ostatni czas nie dane nam było przyjechać do gazdów przez ostatnie dwa lata. Więc nikt nie wyobrażał sobie, jak może przeżyć rok, nie dziękując. Ale było to ograniczone. Każdy z nas dziękował w sercu. Dzisiaj, po dwóch latach, możemy wrócić do tradycji, aby tak uroczyście, tak z otwartym sercem przyjechać tutaj na wasze gospodarstwo. Aby dzisiejszy dzień mógł być tak piękny. Te wszystkie ustrojone domy, te ulice, to radość, która panuje dzisiaj w Międzyrzeczu i w gminie Jasienica. Ale nie byłoby tego, gdyby nie było waszej pracy, waszej determinacji i tego, że chcecie przejąć od swoich przodków uprawę na roli. Bardzo wam za to dziękujemy. A zarazem prosimy was, abyście przejęli ten zaszczytny dzisiaj honor dzierżenia tego zaszczytu, aby gazdowie, państwo Magdalena i Wojciech Janik, byli tymi pierwszymi na ten cały nadchodzący rok.
A za wasze serce, za wasze przywiązanie do tej ziemi, za trud, niech wam Stwórca błogosławi. Aby wszystko to, co czynicie, co realizujecie, czym zmagacie się codziennie, przynosiło wam radość. Aby i miłość, i radość, i szczęście panowało w waszej rodzinie i abyście zawsze byli ludźmi spełnionymi, nie tylko szczęśliwymi. Aby każdy dzień przypominał wam ten dzisiejszy, a wszystkie jakieś drobne rzeczy, które was będą smucić, żeby zostały u sąsiadów, ale nie tu, może trochę dalej za Czechowicami. Niech się wam szczęści i darzy, szczęść wam Boże.
Nasze żniwiareczki ładne buzie mają, ale nam buziaka, ale nam buziaka nie zawsze dawają. Ale nam buziaka, ale nam buziaka nie zawsze dawają. Dałabym ci buzi, ale byś powiedział, a ja bym tak chciała, a ja bym tak chciała, żeby nikt nie wiedział. A ja bym tak chciała, a ja bym tak chciała, żeby nikt nie wiedział.
Szczęść Boże, witam Was wszystkich bardzo serdecznie i cieszę się, że przychodzimy do naszej wspólnoty, do naszego kościoła, by dziękować Panu Bogu za dar, za plony tegoroczne. Niech Pan Bóg Wam błogosławi, wszystkich ma w opiece, a resztę już podejmiemy w modlitwie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Drodzy bracia i siostry, to, co posiadamy, pochodzi od Pana Boga. To On stwarza i zachowuje wszystko w istnieniu. Bez Jego pomocy ludzka praca nie przyniesie owoców. Świadomi tych prawd przychodzimy dziś, aby podziękować Panu Bogu za zbiory, które dzięki Jego łaskawości mogliśmy zebrać w tym roku z pól, ogrodów i sadów. Dziękujemy też za ludzi, którzy złączyli swój wysiłek pracy na roli ze stwórczym działaniem Pana Boga, przez co ziemia mogła wydać obfite owoce. Niech dzięki tym błogosławionym plonom ziemi nie zaznamy klęski, głodu i biedy.
Czytanie z mądrości Syracha.
Synu, z łagodnością prowadź swe sprawy. Każdy, kto jest prawy, będzie cię miłował. Im większy jesteś, tym bardziej się uniżaj, a znajdziesz łaskę Pana. Wielka jest bowiem potęga Pana i przez pokornych bywa chwalona. Na chorobę pyszałka nie ma lekarstwa, albowiem nasienie zła zapuściło w nim korzenie. Serce rozumnego rozważa przypowieść, a ucho słuchacza to pragnienie mędrca. Oto słowo.
Tak, na taki patrol to bym chodził. No nie? Taki patrol to ja bym...
Z panem sołtys Marian Grzyb, z panem wicewójtem Krzysztofem Bardzo serdecznie witamy. Tuż za nim Międzyrzece Dolne. Witamy Międzyrzece Dolne, witamy sołtysa pana Mariana Stępowskiego.
Oni wjeżdżają tutaj na główny plac. Witamy serdecznie.
Pan Janusz Pierzyna z małżonką.
Ją, ją. Żeby mi do tej kamery nie
I pan Czesław Machalica, przewodniczący Rady Gminy.
Witamy, witamy serdecznie.
No i są goście z Bielska, witamy radnych. Na scenie już pojawiają się pan wójt gminy Jasienica Janusz Pierzyna oraz przewodniczący Rady Gminy pan Czesław Machalica. Są też gazdowie Magdalena i Wojciech Janikowie.
Są nasi gospodarze, są państwo, są przedstawiciele gmin. Myślę, że możemy zaczynać. A zatem uwaga, uwaga, zapraszamy na scenę przedstawicieli sołectw. I jako pierwsze oczywiście, zgodnie z tradycją, gospodarze Międzyrzecze Górne. Bardzo prosimy o wielkie brawa. I to, czego państwa, państwo nie słyszą, panie wójcie, przekazuję państwu owoc naszej tegorocznej pracy. I zapraszamy kolejne sołectwo, przedstawiciele Międzyrzecza Dolnego. Oczywiście można robić pamiątkowe zdjęcia, bo to miła chwila związana z tradycją. Tegoroczne popandemiczne dożynki widzę z bardzo z dużym zainteresowaniem państwa się spotkały i bardzo dobrze. Zobaczymy, co będzie za rok. I kolejny wieniec dożynkowy już za chwileczkę wręczą przedstawiciele sołectwa Rudzica. Zapraszamy. Zapraszamy Rudzicę. Rudzica idzie, jak to mówią niektórzy. Wysokie schody w tym roku do pokonania z tymi wieńcami dożynkowymi, ale dzięki temu będzie Państwa lepiej widać. Jest nas tak dużo, że musimy o to zadbać, żeby Państwo nie zginęli gdzieś w tłumie, żeby było widać te piękne wieńce dożynkowe i oczywiście Państwa. I zapraszamy przedstawicieli sołectwa Biery. Oczywiście Państwo cały czas fotografują, fotoreporterzy są łasi na takie zdjęcia, tak jak pan wójt zapozował przed chwilą z wieńcem dożynkowym. Za dwadzieścia trzydzieści lat takie zdjęcia już przejdą do historii, choć mamy nadzieję, że takie dożynki nadal będą organizowane. Pamiątkowe zdjęcie. Ja myślę, że tu warto zrobić taką galerię tych wieńców. Zresztą ona się już tutaj tworzy. Wszystkie są bardzo piękne. Zapraszamy sołectwo Jasienica, który, jak widzę, ma tutaj sporo fanów.
Ja wiem, że Państwo też są z Jasienicy i dlatego tak klaszczecie, ale ja myślę, że wszyscy od Państwa powinni otrzymywać takie same wielkie brawa. I zapraszamy sołectwo Świętoszówka. Mała wchodzi pierwsza, najmniejszą. Ilu letnią dziewczynkę zabraliście Państwo, żeby kultywowała tę tradycję? Ilu letnią do Rady Sołeckiej zapewne jeszcze nie może kandydować. Myślę, że ktoś nam powie, jak będą schodzić, ile dziewczynka ma lat. Wśród nich mamy i myśliwych, i przedstawicieli. Właściwie nie wiem, co powiedzieć o tych, to są chyba fani grupy, która zagra, czyli, czyli Kwaśnica Bavarian Band. I stąd ten ubiór.
Przesuńcie się. Halo? Dziękuję.
No to teraz możemy zapytać, ile ty masz lat, dziewczynko? Sześć. I jak ci się podobają takie dożynki? Pewnie, że super, brawo. Zapraszamy sołectwo Iłownica. Państwu również się podobają?
Oczywiście.
Też super. Ta galeria wieńców dożynkowych rośnie. W sumie będzie ich czternaście, tak? No tak to jest. W takim tłumie, drodzy Państwo, zdarzają się różne wypadki. Nic się strasznego nie stało, ale ktoś zgubił kartę do bankomatu. Proszę sprawdzić. Pan ma na imię Władysław. Jeżeli powie mi, poda mi numer karty, to ją dostanie. Nie, wystarczy nazwisko. I zapraszamy przedstawicieli sołectwa Roztropice. Wszystkie osoby o imieniu Władysław niech sprawdzają kieszenie. Może ktoś z Państwa zgubił kartę bankomatową. Szkoda by było tak na dożynkach. Pamiątkowe zdjęcie z wieńcem i zapraszamy przedstawicieli sołectwa Landek. Ja myślałem, że Państwo tak się rozsiądą już przy tych ławach gdzieś z dala i ten plac będzie pusty. No ale bardzo się cieszymy, że Państwo tutaj są z nami i oglądają tą ceremonię, zwłaszcza że przecież będzie jeszcze tradycyjna ceremonia dożynkowa i to już za chwilę.
I zapraszamy sołectwo Łazy w mocnym, wielopokoleniowym składzie, chociaż oni szczególnie chcą podkreślić udział tego młodego, najno, najmłodszego pokolenia. Nawet wiem, co najmłodsze pokolenie mi odpowie, gdy już zejdą tutaj i zapytam, jak się podobało. Będzie tradycyjnie, myślę, że, że młodzież, jeśli jest tak średnio, to mówi ok, a jeżeli jest super, to znajduje inne słowo. I zapraszamy sołectwo Bielowicka, ale wcześniej zapytamy młodzież, jak się podobało?
Bardzo.
Bardzo. Jak było?
Świetnie.
Jak tobie?
No fajnie.
Temu się chyba słabo podobało. No dobrze, jak było?
Bardzo fajnie.
O, temu się podobało. To jest odważne. I zapraszamy Bielowicko. Przy jakiej innej okazji można oglądać tak wiele strojów ludowych, tak pięknie uformowanych, tak pasujących, tak bogatych? Na pewno przy dożynkach, być może jeszcze przy kilku innych okazjach. I zapraszamy sołectwo Grodziec. Tak, sesja zdjęciowa jest oczywiście najważniejsza. Będziemy pamiętali te zdjęcia za dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat. I zapraszamy Państwa. Sołectwo Grodziec. I jeszcze, jeszcze kilka tych wieńców mamy. Gmina Jasienica jest bardzo dużą gminą, stąd taka wielka ilość tych fantastycznie wyglądających wieńców dożynkowych. Ja zdradzę Państwu, podsłuchuję tutaj członków zespołu i oni opowiadają, no mają talenty ludzie, to trzeba przyznać, a taki wieniec to może nawet osiem kilo ważyć. Ile ten wasz może ważyć? osiem będzie? Nie, nie będzie. I zapraszamy sołectwo Wieszczęta z nieważącym osiem kilo na pewno wieńcem dożynkowym.
No i okazuje się, drodzy Państwo, że temat wagi wieńca okazał się ważnym tematem. Sołectwo Mazańcowice już się pochwaliło, dwanaście czterdzieści pięć. Dali mi podtrzymać. Ja co prawda twierdzę, że chyba im wyschnął od wczoraj i waży trochę mniej, ale może się mylę. Za chwilę wójt doceni. Zapraszam, Mazańcowice.
Nie, niech pani przejdzie. Tu. Tu. No.
Dobra, dobra, Krysia, aha.
Wieniec to oczywiście, drodzy Państwo, również może być słowo symbol w niektórych wypadkach. Tak będzie i tym razem. Klub Honorowych Dawców Krwi imienia Świętego Kolbe w Jasienicy. Wieniec symboliczny. Symboliczny, bo jest to
Kropelka krwi, symboliczna kropelka krwi.
Symboliczna kropelka krwi, a krew nie będziemy porównywać do zboża, ale na pewno też jest bardzo ważna. Ależ tutaj zapachniało. Drodzy Państwo, stoję jakieś dwa metry od nich i dalej pachnie. A ludzie z zespołu mówią, że oni ich nie wpuszczą. No co zrobić? Koło łowieckie <laughs> tak pachnie. Hubertus z Międzyrzecza. Zapraszamy.
Muzyka wybrzmiała, a już za chwilę kolejne koło łowieckie Ślepowron z Rudzicy. Oni twierdzą, że wagą nikt ich nie pobije. Znaczy wagą tego, co przyniosą do pana wójta. Tego kosza, tak, oczywiście. No i mówią, że mają tutaj przede wszystkim to, o co się codziennie modlą. Zapraszam. Dziękujemy naszym myśliwym, a teraz zaprzyjaźniona gmina Petrwald. Piękny wieniec w formie kosza i chyba jeszcze coś specjalnego, ale pytałem nieprodukowanego z miejscowych produktów. Dziękujemy gościom z Petrwaldu, wielkie brawa dla nich. Wójt gminy Jasienica Janusz Pierzyna, przewodniczący Rady Gminy pan Czesław Machalica i gazdowie Magdalena i Wojciech Janikowie. Dziękujemy za ten czas.
Szanowni Państwo, szanowni goście, obrzędy dożynkowe rozpoczęliśmy. Przyjdzie czas, abym Państwu podziękował, ale tak na gorąco chciałbym bardzo serdecznie podziękować za te wieńce dożynkowe, bo to coś pięknego, to serca w tych kłosach. I trzeba powiedzieć, że wydawało się, Że już ta tradycja umiera, że już ci ludzie, którzy to pletli, odeszli, że następnych nie będzie, a są. I chwała wam za to, że ci starsi nauczyli młodszych, a ci młodsi chcieli się nauczyć i wypletli z tego zboża i z tych kwiatów i tych owoców i warzyw tak piękne dzieła, które chwalą Pana Boga, a zarazem dziękują Mu za to, że w tym symbolu możemy mieć nadzieję do przetrwania, pożywienie i radość. Bardzo wam dziękuję za te wieńce dożynkowe. czternaście rad sołeckich, koła łowieckie, Ślepowron, Hubertus, honorowi dawcy krwi, zaprzyjaźnione miasto Pertwald i cała gmina Jasienica i goście. Bardzo wam dziękuję.
A teraz dziękujemy bardzo, dziękujemy panie wójcie. A teraz zapraszamy i młodszych, i starszych na ceremonię dożynkową w wykonaniu zespołu regionalnego Jasieniczanka.